Dzień dobry, nazywam się Jacek Bartosiak, witam wszystkich w Strategy and Future i dzisiaj z Markiem Budziszem kontynuujemy nasz cykl o sytuacji wojskowo-strategicznej Rzeczypospolitej na wschodzie. Witaj, Marku.
Witam, dzień dobry.
Przełączymy się zaraz na planszę, na której skończyliśmy poprzedni cykl i będziemy kontynuować nasze rozważania. No od razu powiem, że postaramy się też wpleść tym razem rozmowę o stacjonowaniu rakiet na wschodniej flance, co wiązałoby się z, z nową postawą strategiczną amerykańską wychodzenia z, z traktatu I N F. Postaramy się gdzieś na tych planszach strategiczno-wojskowych też wskazać, jakie to miałoby znaczenie. Mam nadzieję, że wszystko widać. Potwierdź, Marku. Tak, widzimy, tak?
Tak, ja widzę.
Dobrze, skończyliśmy na tej planszy, więc może jeszcze chwilę o niej. Ona jest taka bardziej ogólna i pokazuje to, co, o czym mówiliśmy poprzednio, czyli że nie ma czegoś takiego jak wschodnia flanka i przez co rozumiano politycznie dostęp do państw bałtyckich z punktu widzenia potrzeby odstraszania poprzez denial, tak, poprzez uniemożliwianie Rosjanom uzyskania łatwego zwycięstwa w państwach bałtyckich, tylko z perspektywy zwłaszcza interesów Rzeczypospolitej, ale też z perspektywy, z perspektywy Rosji i w ogóle sztuki wojennej i w ogóle odstraszania. Naszym zdaniem jest to jeden wielki front od Morza Czarnego po Morze Bałtyckie, a jeżeli spojrzymy na szerszą perspektywę, bardziej już rosyjską, to być może nawet od Arktyki aż po wschodnie Morze Śródziemne i Polacy muszą sobie z tego zdawać sprawę. Tu jeszcze jeden taki wątek. Poruszaliśmy kwestię odstraszania. Są dwie, dwa rodzaje odstraszania. Dobrze rozumieć różnicę. Deterrence by denial i deterrence by punishment. Deterrence by denial, czyli odstraszanie poprzez podnoszenie kosztów uzyskania sukcesu przeciwnikowi, a deterrence by punishment poprzez surowe ukaranie jego czynów niezgodnych z naszymi zaznaczonymi czerwonymi liniami. Rozróżnienie ma moim zdaniem bardzo duże znaczenie dla Polski, dlatego że deterrence by denial nigdy nie wiadomo, jak bardzo kosztuje to przeciwnika i może mieć ochotę testować, a jednocześnie wciąż pozostawia pole negocjacyjne, zwłaszcza pole negocjacyjne rękami tych, którzy są w regionie.
Podczas deterrence by punishment od razu przechodzi w drabinę eskalacyjne do maksymalnego użycia środków, co byłoby zgodne z interesem państwa polskiego, na przykład poprzez, że Rosjanie od razu wiedzieliby, że zostaną zbombardowani nuklearnie przez Stany Zjednoczone i w ogóle by im do głowy nie przyszło wchodzić na Łotwę, ale z jakiegoś powodu posture, czyli sygnalizacja strategiczna poprzez takie, a nie inne rozmieszczenie zdolności wojskowych na wschodniej flance jeszcze, wskazuje tylko na deterrence by denial. Moim zdaniem jest to wyraźny sygnał polityczny, że Amerykanie nie mają apetytu na wielką wojnę z Rosją, a zatem to zmienia sytuację strategiczną państwa polskiego.